Cześć, witajcie na kanale Baśniowa Kraina.pl. Dzisiaj kolejna gra. Nazywa się Skrzat Samorost. Samorost gra się nazywa i teraz będziemy musieli klikać w to, co jest coś, co jest aktywne. Jeśli coś jest aktywne, to się pokazuje o taka oto łapka. A jeśli coś nie jest aktywne, to się pokazuje o taki krzyżyk. Dobra, to jest aktywne, więc to możemy kliknąć. O, jest tam w środku skrzat. O nie, patrzy przez lunetę. O nie, leci jakaś obca planeta. Musi ją powstrzymać, bo ona leci na oślepienie jego planetę. Zanim rozbije się na jego planecie, musi ją powstrzymać. O, leci na tą planetę, widzicie? Tu jest nasz skrzat. Siup, wjeżdżamy na tą planetę. Hop. O, wylądowaliśmy na jednym świecie. Pokażę wam, co tu jest aktywne. Ja już nieraz grałem w tą grę, a więc chcę wam ją pokazać. Można naprawić klik, naprawić wyciąg, zmusić tego pana, żeby palił tą fajkę, nacisnąć ten przycisk, albo połaskotać tych wieśniaków i można poruszać jednego i można zmienić też plan w drogowskazie. No to dobra, co możemy najpierw zrobić? Najpierw naprawimy wyciąg orczykowy. Teraz musimy pana, żeby palił fajkę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest. Teraz już nie ma czym palić, bo się spalił już cały tytoń. I zobaczcie. Teraz musimy... Aha, nie, ten przycisk na niczego nie robi. Musimy włożyć tą skrytkę, ten kluczyk do tego, żeby uruchomić ten przycisk. O, naprawił się wyciąg. O, skrzat Samorost jedzie na nartach. Po co narty? Jest mech, a nie ma zimy. Teraz, żeby zjechał, musimy zrobić mu o tutaj to. Ale zobaczcie, ten mu tarasuje drogę. Musimy go odblokować. Musimy tu przejść, żeby odzowować drogę. Juhu! O nie, rozbił się. Pokażę wam teraz, co tu jest aktywne. Można albo nacisnąć owieczkę, połaskotać owieczkę, albo złowić coś na wędkę, albo połaskotać naszego skrzata. Połaskoczmy może najpierw owieczkę.
O, jak ona pięknie śpiewała. Liza, tak śpiewała. A teraz może złapiemy coś na wędkę. O, idzie jakiś stworek i stworek idzie i łapiemy na wędkę rybkę. I zabrał do naszego domu. Ojej, idą jaszczurki i można je pozrzucać, bo są aktywne i chcą ją zjeść. Zrzucamy, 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 klikamy. Zjadł to. O, jakiś wielki ptak. Myślałem, że to pterodaktyl. A to chyba jakiś sęp. Klikamy. I on leci. O, juhu. I porwał naszego skrzata hen daleko. Juhu! Leci daleko. Oj, jeszcze tam. I pozostawił go, zobaczcie, na kolejnym klifie. Pokażę wam, co tu jest aktywne. Można zajrzeć do tej dziupli. Można zajrzeć do tej dziupli, do tej dziupli i do tej dziupli. Te dziuple są aktywne, to jest aktywne, to nie jest aktywne, to jest aktywne, widzicie? To można przekręcić i nacisnąć ten przycisk. Dobra, może najpierw to zajrzymy do tej dziupli. O, tam latają pszczoły, ale nie mają kwiatów. Tam to na razie nie jest aktywne. Może tutaj wciemy. O, tu wynurzyła się trąba słonia. Czy ona chyba musi o tutaj wejść, ale jest o tutaj wejść, ale ona jest za daleko. Musimy przesunąć bliżej. Otwierz. Jest. O, widzieliście? Kiedy włożył słoń tą trąbę, to wyrosły o te kwiaty. Teraz możemy zajrzeć do tej dziupli. O, tam są pszczoły i teraz mają nektar. O, a tu jest aktywne. Znowu jakiś człowieczek idzie postanowić to. Wkręcić w żarówkę. Wkręcić żarówkę. Teraz wchodzimy i musimy zapalić światło. Jest. Planeta jedzie. Zobaczcie, kapsuła jedzie. Musi wjechać na górę. Wyciąg kapsuły, widzicie? Teraz zaprosimy skrzata do środka. I zjeżdżamy na dół kapsułą. Ziu!
O nie, wylądowaliśmy w lesie. Ciekawe, czy możemy tutaj wystawać. Zaplątała się. Nie możemy wejść. Dobra. No to można, pokażę wam, co tu jest aktywne. Można tutaj to zrobić, ale tu nic nie robi. Można nacisnąć korniki, można zajrzeć do tej dziupli i do tej dziupli, albo połaskotać sowę. To jest wszystko aktywne. Zajrzyjmy do tej dziupli. Ojej! Wiewiórka ma zatkane uszy, można ją połaskotać. A teraz zajrzyjmy do tej dziupli. O, tam mieszka dzięcioł, widzieliście? On może zjeść korniki. O, leci zjeść kornika. Dzięcioł zje kornika i przestaną wiewiórce hałasować. Leci dzięcioł. Wlatuje do swojej dziupli. Znowu dzięcioł przyleciał. Musimy zjeść wszystkie korniki. Och, tutaj jest jeszcze kornik. Przyleciał znowu dzięcioł. Czy wiecie, że ja kiedyś widziałem prawdziwego dzięcioła? No to teraz połaskoczymy wiewiórkę i już dobrze. O, gra muzyka w jej gramofonie. Można też zmienić płytę, jak widzicie. Kolejne. Teraz jest muzyka disco. Trzeba zmienić na muzykę disco. Trzeba 3 razy zmienić płytę. Połaskotać teraz sowę. Hop. Kolejny raz. Juhu, spadliśmy na dół. O, hop, hop. A ten potwór chyba chce zjeść mrówki. To chyba mrówkojad. Musimy otworzyć, żeby mrówki mogły wyjść. Teraz skrzat musi wyjść. Wyjść z kapsuły. Teraz zatrzymać się. Pokażę wam, co tu jest aktywne. Można było nacisnąć kapsułę, można połaskotać skrzata, można było zmusić zaprosić go na te schody, można otworzyć drzwi, drzwi, drzwi. Zobaczmy, czy da się otworzyć drzwi. Na razie tych drzwi się nie uda otworzyć, bo to jest zamknięte na klucz. Wpuszczamy, żeby mrówko... Dobra, no to pokażę wam, czy da się teraz. O nie! On zjadł skrzata! Oj, na szczęście go wypluł. Aha, czyli on musi zjeść mrówkę, bo to jest mrówkojad. Zobaczcie, zaraz zjem mrówkę.
Teraz tutaj naciskamy i zapraszamy go nas. O nie! A potem chyba trzeba zamknąć. Zamykamy. I chyba teraz się uda. Udało się! Teraz się wspinamy i jesteśmy na samej górze. O, to się zrobiło aktywne. Można tutaj nacisnąć i trzeba złamać kod. Tu jest pokazany kod. Musimy tutaj światło zapalić, tu światło zapalić, tu światło zapalić, tu światło zapalić. I drzwi się otworzyły. Teraz zapraszamy skrzata do środka. O, i tutaj jest przycisk i musimy zapalić światło. Pokażę Wam, co tu jest aktywne. Jest aktywny ten przycisk, ten przycisk i ten przycisk. Te przyciski też są aktywne. Aktywne. Ten przycisk jest aktywny, ta dźwignia jest aktywna, a ta dźwignia to jeszcze niczego nie robi. Te przyciski są od pary, te przyciski są od pary, a te ruszają wskazówki zegara. Zobaczcie, tutaj jest wskazówka Q równa się 50. Musimy znaleźć literkę Q. Tu jest literka Q. Och, czyli musimy włożyć wskazówkę na 50 i na drabinę. O, jest drabina. I zapraszamy naszego skrzata Samorosta, żeby wszedł tam na górę. No widzicie, wspina się po drabince na górę. Oj, pociągnie za tą dźwignię. Oj, i próbuje przestawić tą planetę. O, maszynownia już jest dobra. Już wszystko w niej dobrze działa. Udało się. Dobra. Juhu, udało się. Nie przeleciała, nie rozbiła się na jego planecie. No to lecimy na jego planetę i udało się. Jest! Udało nam się! Tu jest firma, która to produkuje. Gra mi się bardzo podobała. Polecam Wam tą grę i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale. Żegnam się, zachęcam Was też do subskrypcji mojego kanału, abyście nie przegapili żadnej nowości. Jeśli Wam się film podobał, zostawcie kciuka w górę i do zobaczenia. Pa, pa.